W tym filmiku pokażę Ci, jak możemy wejść do trybu Recovery Mode oraz jak z niego wyjść w Samsungu Galaxy A56 5G. Aby dostać się do trybu Recovery Mode, będzie nam potrzebny kabel USB i będziemy musieli podłączyć nasz telefon do komputera. Więc najpierw wyłączamy nasz telefon. Następnie, kiedy telefon zostanie już wyłączony, musimy nacisnąć i przytrzymać przycisk boczny oraz przycisk od podgłośnienia. Kiedy naciśniemy i będziemy przytrzymywać obydwa te przyciski, w międzyczasie musimy podłączyć kabel USB. Kiedy zobaczymy logo Samsunga, to możemy puścić przycisk boczny i wystarczy wtedy już tylko trzymać przycisk od podgłośnienia. Także najpierw naciskam i przytrzymuję obydwa te przyciski i podłączam kabel USB. I teraz możemy puścić przycisk boczny i trzymamy już tylko przycisk od podgłośnienia. I jesteśmy w trybie odzyskiwania. Możemy nawigować w tym menu za pomocą przycisków od głośności. Jeżeli chcemy zatwierdzić jakiś wybór, to naciskamy przycisk boczny. Jeżeli chcemy wyjść z trybu Recovery Mode, to musimy wybrać opcję Reboot System Now, czyli ponownie uruchom system. Zatwierdzamy oczywiście jeszcze raz przyciskiem bocznym i w zasadzie to tyle. W taki sposób możemy wyjść z tego trybu i telefon nam się ponownie uruchomi i wrócimy do normalnego trybu. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.